Siemaneczko, z tej strony Shomi, a w dzisiejszym odcinku gramy dalej program X jeszcze nieskończony. Mam nadzieję, że dzisiaj go skończymy. Wy macie tutaj fajny filmik ode mnie. Mam nadzieję, że wam się spodoba, więc łapa, subik. Raz, raz, raz.
You are a moral will. Nothing more and nothing less. We are not testing how fast you can run, how well you can hide. We are testing your integrity. Show us you deserve the future.
Kurwela, uczciwość. Czy ja uczciwy? To się okaże. Taratan, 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 taratan. Chore te scenki, chore. Oko dostałem, ała. Bolało. Ja nie chciałem. Ja nie zamawiałem. Tap, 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 tap. Gdzie jesteśmy? Fun Park. Fun Park? Czy ja tu byłem? Nie kojarzę tej miejscówki.
Careful, children.
Otwórz bramę.
There are perverts and baby snatchers roaming our halls.
Siema mama.
Don't trust anyone.
Witam serdecznie. Nie można nikomu ufać. To znaczy? W znaczeniu, że mi nie można ufać, czy ogólnie nie można ufać? Foteczka na dzień dobry. Weźmiemy. O kurczę. Wezmemy. O. Jeszcze jedna buteleczka. Ohoho, co to było? Ty patrz, ile tu jest apteczek. To sobie tu składownię zrobię. Szafkę otworzył? Dobra. O. To sobie wezmę. Notatki. Stąd może wyjść sobie ten gałganiarz. Idź sobie stąd. Nie chcecie?
Aj, aj, aj. Aż brzydki. Cegła jest fajna, bo można ją wielokrotnie podnosić, dlatego ją wziąłem. O, to jest to, co potrzebujemy bardziej. To sobie założymy, a to sobie weźmiemy. Gdzie moja cegła? Śniknęła. Nie ma mojej cegły. Na razie tylko zebrać plakaty mam. Otwórz bramy, aby dostać się do wyjścia. Dobra, tu jest kabel. Kabel idzie tu. Lecimy na góry. O nie. Tu jest pułapka. O kuźwa, tu są wszyscy w klatkach pozamykani. Ty, to wygląda na dość proste zadanie. What the fuck? A, ja chciałem to otworzyć. O nie.
I ain't deaf, you idiot.
Widzi mnie? Chyba mnie widział.
Should see ya. Clop, clop, clop. It's like you want.
O kurczę. Klap, klap, klap. O kurwa, a się wystraszyłem teraz. Coś czuję, że będzie awantura. O.
These things are a fucking miracle. Fuck yeah.
A nie, mówiłem, że będzie awantura?
Make me chase
Mówiłem. Ale damy radę. O kurwa. Tu nie ma wyjścia.
you. Yeah. Stupid you lot.
Chodź, chodź.
You never.
Ty, a bo on mnie już tutaj na ten nie widzi. A kurwa, nie widzi.
In the dark.
To nieźle. To mnie nieźle nie widzi.
Blind! Dark!
On świetle mnie miał nie widzieć.
Damn it!
Oj, oj, oj. Okej. Dobra, chyba wszystko zrobiłem, nie? Te kable zostały... Powinienem móc otworzyć chyba, nie? Nie, jeszcze nie otwarte. To jak to? Dlaczego? To jeszcze raz. Odbezpieczyłem jedno, odbezpieczyłem drugie. A, bo jeszcze muszę się dostać tu. Mhm. Dobra, wdychnę sobie. A, tu jest trzecie. O nie. Czyli trzy odbezpieczyłem, nie? Trzy powinny chyba otwierać całkiem. Czy nie? O, jest. Dobra. To możemy stamtąd spylać. Lecimy dalej. Co teraz? Ach, teraz kolejna brama. To nie za fajnie.
You?
O nie! Ej, jak ona za mną wyskoczyła.
What?
O nie, widzi mnie.
I think
Ty, jaki ona timing zrobiła.
little lambs
Mam nadzieję, że tego nie sprawdzisz. Ej, sprawdziła! To ja leżę.
Oh, Dr. Futterman, you are such a card! Hide and seek, is it?
Ej, i ona ma mnie na hita.
Okay. Too sexy for you!
Co to było? Wracam na terapię. A jest mama.
Mother Gooseberry wants some sugar. What do you think?
O nie, i gazowanie od razu, nie?
There's nobody there, Dad.
Ty, ale od razu tak przy mnie była, nie? Ale mnie zaskoczyło. O, cherry snap. Dobra, jest plakat. Pierwszy. Był jeszcze gdzieś, tylko zacząłem uciekać i nie zwróciłem. A, tu jest drugi. No to szybko plakaty poszły.
Around again?
Nie wiem, gdzie mam iść.
Mother Gooseberry wants some sugar. Over there, Philip. Please, Daddy.
Czy ja mogę tutaj jakimś innym przejściem? Tu się nie da. Tu się nie da. To muszę koło tej babki przejść. Aha. Ja muszę tam dojść.
Do you think those friendly scientists are the moving
Co to było?
I would have sworn there was somebody here.
Tu nie mogę.
There's too much.
Dobra, tędy są drzwi i tędy. Mama? Gdzie mama? Czy mnie widziała? Chyba tak.
You won't find new friends being a wallflower, will you, Daddy?
O nie!
Jeszcze mi ten wołas przybiegł tutaj. To nieźle.
There's too much. Tiptoe to the gooseberry patch. Do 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 do.
Dobra. Kolejny przełącznik. O nie! To Dzidżuwa. Dzidżu, Dzidzi, Dzidzi?